Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie dwudziestego pierwszego września. Mamy sobotę, a ja jestem Magda i tutaj no prawie codziennie z kawką, kochani, prowadzę taki czas dla duszy, o duszy, dla duszy i od duszy, kochani, z całego serca Was witam wszystkich. Moi drodzy, zwracajcie się do mnie po imieniu. Proszę Was bardzo, nie piszcie do mnie Pani Magdo, Pani, to paniowanie tutaj sobie całkowicie odkładamy. Tutaj ja jestem Magda, Ty jesteś dla mnie Zosia, Krysia, Basia, Kasia. Jesteśmy dla siebie po imieniu. Ta bliskość, która nas łączy, to jest bliskość duchowa. To jest bliskość nie ta taka tutaj, kiedy się widzimy w tym świecie, tylko to już jest bliskość na przestrzeni pewnie wcieleń, wiecie? I to tak się dzieje, bo w momencie, kiedy coś nas przyciąga do kogoś, to znaczy, że nie jesteśmy tutaj po raz pierwszy razem, gdzieś już w poprzednich wcieleniach pewnie się spotkaliśmy. Ale kochani, o czym zmierzam? Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie polecenia. Moja szefowa czuje się ciut lepiej, naprawdę ciut lepiej. Słuchajcie, to jest taki człowiek, że powinna być postawiona na wzór dla, dla zdrowych, dla zdrowych ludzi, na wzór samodyscyplinę, samo... nie wiem jak to nazwać, ale tam jest po prostu taki power, taka chęć do życia, że to jest... Nie potrafię tego opisać słowami, wiecie? Ale kochani, dziękuję Wam. Z całego serca wszystkim osobom dziękuję, które wysłały miłość, które pomyślały o niej ciepło. Czuję się ciut lepiej. Moi drodzy, coś Wam powiem. Yy, od lat zajmuję się już sesją czytania Kronik Akaszy. Prowadzę sesję czytania Kronik Akaszy. Wiecie co, ostatnio właśnie próbowałam się dokopać ile? Ale to będzie, to będzie już prawie no cztery i pół, nawet więcej roku, kiedy czytam Kroniki Akaszy. Słuchajcie, ten czas tak leci. Dla mnie to było wczoraj. Po prostu dla mnie to było wczoraj, kiedy, kiedy miałam egzamin, kiedy certyfikat odbierałam. Dla mnie to było po prostu wczoraj. Zapraszam Was z całego serca na taką sesję. Powiem Wam szczerze, każdy w życiu powinien sobie zrobić taką sesję u kogoś. Bo sam dla siebie to jest zupełnie inna forma czytania kronik. To są podpowiedzi, to są wskazówki, a i też trzeba wziąć do siebie to, że nasza głowa potrafi wiele nam powiedzieć pod przykrywką. To jest taki nasz oszust czasami, wiecie? To jest taki czasami nasz oszust, ale kiedy się już nauczymy obchodzić z tą energią, z kronikami, to już potrafimy odróżnić słowa naszego kochanego oszusta, naszego ego od słów mistrzów z Kronik Akaszy. Ale do czego zmierzam? Słuchajcie, wczorajsza sesja.
Wczorajsza sesja, gdzie no, przyszła osoba z pewnym pytaniem i mistrzowie mówią tak: jeżeli czegoś bardzo pragniesz, tutaj pragnęła konkretnej, konkretnego czegoś i jeżeli czegoś bardzo pragniesz, to połóż to wszystko na tacy. Potraktuj to jak składniki, a wszechświat potraktuj jako kucharza. I teraz idziesz ze swoimi składnikami do najlepszego ever kucharza, który jest najlepszym kucharzem z kucharzy. Nawet nie ma nagrody, żeby go obdarować, jest takim cudownym kucharzem. I teraz w zaufaniu oddajesz mu te wszystkie składniki i czekasz, aż przygotuje dla ciebie najlepszą na świecie i w wszechświecie potrawę. I to on ci tą potrawę poda do stołu. A ty czekasz. I kochani, tak właśnie jest z naszymi zamówieniami do wszechświata. Jeżeli coś zamówimy, że ale to już mamy wiedzieć, co my chcemy, tak? My mamy podać gotowca. Ma to być takie, takie, takie i takie i takie. Tylko pamiętaj, żeby to wszystko było tak, jak ty chcesz. Że jak nie podasz mu soli, to będzie potrawa ble, taka niedosolona. Jak nie podasz mu tego, to tego nie będzie. Więc zanim podamy cokolwiek wszechświatowi, to zastanówmy się, co my tak naprawdę chcemy, ale też co jeszcze się zastanówmy. Czy nie jesteśmy najedzeni albo przejedzeni, że jak on nam to poda, to my po prostu zrobimy ble, ale ja już nie mam tego gdzie zmieścić. No właśnie. I tu też, kochani, bo czasami jest tak, że my czegoś bardzo, bardzo chcemy, ale my jesteśmy na to niegotowi, bo jesteśmy przejedzeni, nie odpoczęliśmy jeszcze po ostatnim posiłku, a już chcemy nowy. Także jak będziecie składać zamówienia, na tacy wszystko podać do kucharza. No tak mi się to podoba, że na pewno zrobię z tym medytację, bo to jest niesamowite i widzicie, i to jest potęga mistrzów. Mało tego, osoba ta pracuje w restauracji. Pracuje w restauracji i ona pierwsze co to mówi, tak, ale ja pracuję nawet w restauracji. Jak oni to dobrali. Widzicie? Jest niesamowite. Ale no, tak mi się to wczoraj spodobało, że ja już dzisiaj tacę przygotowuję i na tej tacy położę. Wiecie, nawet przyszło do mnie, że możemy to sobie tak zrobić namacalnie, tak? Że możemy położyć sobie piękną tacę, na tej pięknej tacy napisać, czego pragniemy i wtedy to przerobić tak, żeby było można oddać do jakiegoś żywiołu.
I wypuścić wszechświat. Ale najlepiej w formie medytacji, żeby to jeszcze prosto z serca poszło. W momencie, kiedy będziemy, tak wiecie, koherentni, gdy serce będzie połączone z umysłem i kiedy to wszystko będzie pięknie, pięknie grało. No dobrze, to zobaczymy, co nam karty na dzisiaj powiedzą. Także jeżeli macie ochotę, to zapraszam na sesję czytania Kronik Akaszy. Napiszcie do mnie maila czas dla duszy małpa gmail kropka com. Możecie się ze mną skontaktować też przez Messengera. Możecie tutaj też napisać. Ja większość komentarzy czytam, kochani. Mówię, nie zawsze odpiszę, no bo nie zawsze mam taką możliwość, ale odpiszę, ale, ale przeczytać przeczytam. Co nam karty na dzisiaj chcą powiedzieć? Kto do nas chce przemówić? Kto, kto nam chce coś powiedzieć? Kto? Podzielcie się w komentarzu też, kto tu siedzi z kawką i pije razem ze mną w kawkę. Paź powietrza. Logiczny, szczery, impulsywny, ciekawy. Prowokacyjna informacja, opóźnienie lub zmiany planów. Prawda wypowiedziana w sposób nietaktowny. Oj, tutaj też trzeba z tym uważać, wiecie? Też trzeba z tym uważać, jak dobieramy słowa. Czasami przekazanie pewnych informacji w odpowiedni sposób zupełnie inaczej trafi. I czasami jest też tak, że jesteśmy zdenerwowani, niosą nas emocje, jak coś strzelimy, to, to mam taką Irenkę, kochani, no tak świetnie to nazwała, że ona najpierw strzela, a później ładuje. <laughs> Oczywiście, że nam się zdarzy, ale wiecie, powiem Wam tak, kiedy też praktykujemy otwieranie kronik Akaszy, yy, kiedy jesteśmy w tej przestrzeni, kiedy jesteśmy w połączeniu z mistrzami, to nie jest tak, że my chodzimy dwadzieścia cztery na godziny, w dwadzieścia cztery na dobę w kronikach Akaszy, bo tak się nie da, bo to są mega, mega wysokie wibracje. Ale kiedy jesteśmy w tej przestrzeni akaszowej, kiedy wchodzimy do niej często, kiedy mamy kontakt z mistrzami, to wiecie co, my jesteśmy bardzo prowadzeni w życiu. Bardzo, bardzo, po prostu bardzo. Intuicyjnie. Kiedy mamy coś zrobić, to my dostajemy, nawet nie otwierając kronik, my dostajemy takie bodźce, że my to czujemy. Ale kiedy otworzymy sobie kroniki, to my dostajemy jeszcze dopełnienie naszego czucia. I to jest przepiękne. Kiedy nawet idę do kuchni i wtedy sobie mówię tak: mistrzowie, gotujemy dzisiaj to i to. Pomóżcie mi, żeby to było ugotowane tak i tak. Słuchajcie, i czasami z niczego ja zrobię takie danie, że moi chłopacy się śmieją, wiesz co mówi? Ty lepiej zrobisz tak, niż jak jesteś przygotowana na jakieś tam zrazy albo na coś. A wy widzicie? Tak to się dzieje. Tak to się dzieje. To jest właśnie prowadzenie. To jest prowadzenie. Paź powietrza.
Możliwe, że otrzymasz informację dotyczącą nowego wyzwania bądź jakiegoś opóźnienia. Informację tę przekaże Ci osoba, która zwykła mówić bez ogródek i niekoniecznie zastanawia się nad tym, co wypowiada. Nie bierz jednak tych słów do siebie. Ważna jest wiadomość, nie posłaniec. No i pięknie to jest tutaj opisane, zobaczcie. Ważne jest treść, a nie to też, jak zostało nam przekazane, nie? Bo w momencie, kiedy my przekazujemy, to uważajmy też, jak, w jaki sposób. Ale jak ktoś do nas przyjdzie i zacznie strzelać jak kałasznikow, to wybierzmy tylko te słowa, które chcemy usłyszeć. Te, które są nam potrzebne. Może to być młoda osoba, bardzo często inteligentna, szczera i niezmiernie ciekawa. Człowiek odznaczający się analitycznym umysłem i genialnym intelektem, dzięki czemu umie dostrzegać prawdę kryjącą się za każdą sytuacją. Bezstronny, logiczny, niewrażliwy, impulsywny. Karta ta też oznacza, że może czekać nas nowe wyzwanie, kontrakt lub umowa, konstruktywna krytyka. Mogą też nas, słuchajcie, dosięgnąć plotki. Mogą też nas dosięgnąć plotki, więc nie dajcie się wkręcić w jakieś plotki, bo jak damy się wkręcić w jakieś plotki, no to możemy być pewni, że za chwilę ktoś będzie plotkował o nas. Tak działa wszechświat. Tak działa. Ale też pamiętajcie, że plotki to jest taki wasz punkt widzenia. Jeżeli to są wasze odczucia o danej osobie, że ta osoba wcale nie musi być taka, jak wy ją czujecie. Ona wam coś chce pokazać, co wy macie zauważyć u siebie. Tak jest, moi drodzy, najczęściej. A ja was, kochani, przytulam. Życzę cudownej soboty. Dzisiaj idę, słuchajcie, oby tylko deszcz nie padał. Dzisiaj idę na przecudną imprezę z bębnami na plaży. Nagram filmik, udostępnię go, słuchajcie, na, na grupie facebookowej, a może i tutaj jakieś takie shorty powstawiam. I jak macie tylko jakąś możliwość, znajdźcie wkoło siebie jakąś taką grupę duchową, ludzi, którzy czują, którzy chwalą się tym, że czują, którzy w tej energii potrafią się poruszać. Podejdźcie, zobaczcie, poczujcie to. Naprawdę warto. Przytulam mocno. Cudowności, Magda.